Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek poradnika Minecraftowego, czyli mojej survivalowej serii w tym kwadratowym świecie. Dzisiaj zapraszam na kolejną przygodę w Netherze, pociągniemy tą przygodę w Netherze, ponieważ po zakończeniu tego przedo-, ostatniego odcinka, czyli trzydziestego odcinka, znalazłem kawałek dalej coś naprawdę niesamowitego i muszę wam to pokazać. Ale wszystko po kolei. Najpierw zobaczcie, trochę się przygotowałem, ale tutaj mi poprzeskakiwało, ale jest ok, jest ok. Przygotowałem się, żeby po prostu mieć miejsce w ekwipunku i zrobiłem tutaj małą skrzynię. Zrobiłem też stół rzemieślniczy, żeby ją schować i będziemy szli do fortecy. Będziemy szli do fortecy, bo dosłownie kawałek dalej znalazłem fortecę po zakończeniu odcinka, więc przy okazji wam pokażę, co tam ciekawego słychać. Natomiast zanim wam to pokażę, to szybciutko prosiliście w komentarzach, żebym wam pokazał, jak to drewno wygląda i mam zamiar to zrobić. Drewno zrobione z, z tych trzonów znalezionych w Netherze, czyli spaczonych i szkarłatnych rzeczy. I zobaczcie, najpierw pokażę wam tylko szybciutko kolorki, jak one wyglądają, te deski. Tak i tak. Czyli widzicie, są naprawdę ciekawe tekstury i będzie można użyć ich w, w kilku fajnych budynkach, ale są też różne rzeczy. Są drzwi spaczone i szkarłatne, są bramki, e, klapy, czyli trapdory, wszystko, płotki, także będziemy mieli naprawdę, naprawdę pole do popisu, jeśli chodzi o budowanie. Ale nie to jest tematem dzisiejszego odcinka. Dzisiaj uderzymy sobie do fortecy. I zobaczcie, była całkiem niedaleko, bo dosłownie chwilę po zakończeniu odcinka szedłem troszeczkę dalej, widzicie tu moje znaki właśnie przecież e, rozstawione z bruku, z pochodniami. Wszedłem dosłownie kawałeczek dalej. O, już nas tutaj widzi świnka, ale to my sobie poradzimy. My sobie poradzimy. Naprawdę w zeszłym odcinku pokazywałem wam taką, taką mega zachowawczą, że tak powiem, e, opcję pokonania hoglinów, ale tak naprawdę już w takim wyposażeniu, jakim ja tutaj mam, to nie są dla nas groźne. Nie mam może jakiegoś super wyposażenia, ale diamentowe, zenchantowane zbroje to naprawdę jest już spokój. No idziemy do fortecy, bo w fortecy można znaleźć wiele ciekawych rzeczy i przede wszystkim będziemy szli od razu po e, jakiś hoglin jeszcze, żeby nas tylko nie dorwał nad samą lawą. Trochę się odsuniemy, czekajcie. Tutaj goni nas? Nie, nie goni nas. Dobra. Przede wszystkim netherowe brodawki, bo będziemy mogli już wtedy robić, będziemy mogli już robić wtedy, o, jednak nas gonił. Będziemy wtedy mogli robić e, Te mikstury. A mikstury, no przykro mi, mały, mały też nas chce zaatakować. Mikstury są bardzo potrzebne do różnych rzeczy, ale przede wszystkim do bezpieczniejszego podróżowania w Netherze. Mikstura odporności na ogień. I zobaczcie właśnie, bo ja tutaj od razu wbiegłem, ale zobaczcie, wielka, wysoka netherowa forteca. Ona się tam troszkę ciągnie, próbowałem znaleźć do niej wejście, niestety się nie udało. E, niestety się nie udało, ona jest dosyć wysoko, wejście jest po prostu wyżej. Jak widzicie, zobaczcie, jaka to jest wysoka struktura. Ale w takim razie postanowiłem po prostu, że wkopię się w ścianę. I tutaj wkopałem się w ścianę tej netherowej fortecy i zrobiłem takie spiralne, nazwijmy to, schody na samą górę, żeby dostać się po prostu do wnętrza fortecy i ją zwiedzić. I ją zwiedzić. Zaraz wam pokażę, co od razu. Zobaczcie, jak powiem szczerze, trafiliśmy tak, że lepiej chyba nie mogliśmy. Ja tutaj zabezpieczyłem brukiem przejścia, żeby nic nas tutaj niespodziewanie nie zaatakowało, ale trafiliśmy na komnatę ze schodami i właśnie z netherowymi brodawkami, czyli lepiej, lepiej nie mogliśmy trafić, bo od razu mamy netherowe brodawki potrzebne do robienia mikstur. Także mamy to od razu. Jak widzicie, też od razu jest pod spodem piasek dusz sobie, który zbierzemy oczywiście. Jak widzicie, też chodzę wolniej dużo, dużo wolniej chodzę po piasku dusz. No i to na to trzeba uważać, bo jak nas gaz gdzieś tam złapie w terenie, a my sobie będziemy się wlec na piasku dusz, no to niestety ostro możemy dostać, że tak powiem, wciry od takiego gasta, bo nie możemy uciekać. Ale jest na to rozwiązanie, bo można mieć buty z Soul Speed, czyli tak z, takie przyspieszenie na piasku dusz właśnie i wtedy możemy podróżować po tym piasku dusz jeszcze szybciej niż normalnie. Jeśli mamy zaklęcie Soul Speed trzy, nie wiem jak to się po polsku mówiąc szczerze nazywa, bo jeszcze nigdy tego nie robiłem, no to, no to naprawdę możemy szybko podróżować. Ok, i mamy już netherowe brodawki i pójdziemy sobie teraz w, w fortecę zwiedzać, no bo mówię, można tutaj naprawdę wiele fajnych rzeczy znaleźć. Mamy już netherowe brodawki i piasek dusz, mamy już samą strukturę, widzieliście jak wygląda i teraz możemy sobie poszukać kilka ciekawych opcji. Zobaczcie, tu mamy okna, widać sobie nether na zewnątrz, tam na górze pewnie są stworki, a tutaj widzę, że, że nie ma nic. Tu jest ślepy zaułek, mam nadzieję, że ta twierdza nie będzie zbyt mała, że damy radę. Dlaczego robię takie na wysokości dwóch kratek, że tak powiem, poprzeczki? O, a co tu robi? Ten mały nas goni.
O, świnia uparta. Uciekaj, dobra. Bo są tutaj witherowe szkielety, mroczne szkielety o wysokości trzy, tak jak endermany. I one są bardzo groźne, więc żeby nam nie dopiekły, chowamy się za taką poprzeczką i po prostu atakujemy je, atakujemy je z odległości. Tak to wygląda. Kurczę, przydałoby się tą świnkę załatwić, bo jeszcze nas wepchnie zaraz do jakiejś lawy. Jest uparta, ale okej, z małej nic niestety nie wypada. Na zewnątrz jeszcze nie wychodzimy. Najpierw idziemy, idziemy tutaj. Trzeba się oczywiście rozglądać, czy żadnych witherów tutaj nie trafimy. Tu ślepy zaułek. Tutaj, oj, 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 możemy spaść, więc to sobie w ogóle nawet niżej zabezpieczę, żeby z dużej odległości nie zlecieć. No i tutaj mamy kolejne rzeczy. Tu pewnie mamy właśnie wejście albo zejście, nie wiem gdzie, ale tu mamy, zobaczcie, <laughs> kolejną salę z netherowymi brodawkami. Nie będę ich teraz zbierał, bo, e, bo no zostawimy je sobie na zapas. Jakbym w razie co tutaj poległ, gdzieś spalił się w lawie w netherze, to mamy opcję rezerwową i żeby nam brodawki nie przepadły. Brodawki oczywiście sobie weźmiemy, piasek dusz weźmiemy i zrobimy sobie farmę też w głównym świecie, ale tutaj też trzeba mieć zapas. Dobra, idziemy na dół zobaczyć, co jest tutaj. Czy będzie coś ciekawego i w razie co będziemy uciekać do góry. Tutaj jakoś struktury się mieszają, więc zrobimy sobie tutaj zabezpieczenie. Zobaczymy, co jest za zakrętem. Okej, póki co nic. Tak jak mówiłem, tutaj można witherowe szkielety spotkać, można też płomyki spotkać i spawnery płomyków, więc fajne farmy, ale można o właśnie spotkać też skrzynie. Skrzynie z ciekawymi skarbami i zaraz sobie zobaczymy, co tutaj może być. Tu sobie też zabezpieczymy i na zewnątrz, i wewnątrz, tak żebyśmy mieli tutaj naprawdę gdzie w razie co uciekać. Wiem, wiem, jestem bardzo <laughs> zapobiegawczy, ostrożny, ale wolę tak, wolę tak. Tu jest pewnie wejście właśnie. Co my tutaj mamy? Złoty miecz, nic szczególnego. E, netherowe brodawki oczywiście się przydadzą. Diamentowa zbroja dla konia oczywiście też nam się przyda, bardzo nawet nam się przyda. Weźmiemy sobie tą skrzynię i może nawet nasze skarby zaraz gdzieś zostawimy. Dobra, zobaczymy, co my tutaj mamy. Tu jest przejście. Kurczę, ta forteca jest chyba naprawdę spora. Przepraszam, kilof sobie weźmiemy, zrobimy sobie tutaj małe schodki. Zobaczymy, co tutaj mamy. Tak, tam mamy kolejne filary, no i tu jest wejście do fortecy i forteca ciągnie się dosyć wysoko tam i tutaj też. Dobra, czyli zawrócimy, pójdziemy sobie w drugą stronę. Oczywiście, jak to ja, jak to Spiegol w Minecrafcie, robimy sobie wersję, wersję bezpieczną.
Czyli wracamy i szukamy, i szukamy dalej. Mam nadzieję, że tutaj dobrze widzicie, bo ja specjalnie nie oświetlam tych struktur tutaj, żeby nam się witherowe szkielety mogły respić. No bo mógłbym tutaj powiesić oczywiście pochodnie i wtedy robi się dużo jaśniej i ta cegiełka jest dobrze widoczna, ale chcemy też tutaj co nieco spotkać przeciwników, więc musimy uważać. Dobra, to chyba trzeba sprawdzić, co nas będzie czekało na górze. Mam nadzieję, że jakiś tutaj dzwon od razu duży nam nie wpadnie. Zobaczymy, co tutaj jest. Nie widzę spawnera. Czemu tu jest tak pusto? Naprawdę to jest mega, mega dziwne, że jest aż tak pusto. Niczego tutaj nie możemy znaleźć. O, już płomyk gdzieś mnie strzela. Ok, trzeba go załatwić z łuku, bo jest gdzieś daleko. Tylko czekajcie. Znowu się oczywiście zabezpieczymy przed witherami. Robimy sobie to tutaj. W razie co tutaj też. A tam u góry jest płomyk. Niestety jest bardzo wysoko, więc płonącej różdżki sobie z niego nie złapiemy. O, ale strzał niezły. O, ostatnio się wprawiłem chyba trochę w łuku. No dobra, szukamy co dalej. Zobaczymy sobie, tutaj pewnie też będzie urwana, tak jak i wcześniej, ale może, może ciekawego z shiftem. Tak, tu jest urwana, zobaczcie, ile tam mamy przestrzeni, to tu sobie zalepimy jeszcze niżej, żeby też tam nie zlecieć. No dobra, miałem nadzieję, że pokażę wam naprawdę sporo ciekawych rzeczy, a póki co ta forteca jest, jest dosyć pusta i mam nadzieję, że zaraz tutaj to rozwiążemy. To sobie zbierzemy, przyda nam się do ochraniania. Ok, chciałbym jeszcze pokazać wam może właśnie spawner płomyków. Może udałoby nam się do Withera jakoś dostać. Tutaj sobie zrobimy przejście górą, bo na pewno jest dosyć solidna, o właśnie, przepaść. Trzeba to sobie zabezpieczyć i dostać się tam, więc przejdziemy sobie o w ten sposób. Porządnie to sobie, jak to ja mówię, e, zabezpieczymy, żeby było bardzo, bardzo bezpiecznie. Ok, i górę, i górę też. Już widzę tam z odległości, że mamy, mamy e, skrzynię, więc kolejny skarb. Tutaj patrzymy. O, tu jest zejście do tych netherowych brodawek. Gdzie byliśmy? Tu jakiś balkonik i wyjście na zewnątrz, ale strasznie tu jest pusto. Zawsze jak wchodzę do e, fortecy, to płomyków się roi, witherów się roi, znaczy witherowych szkieletów, przepraszam, nie witherów.
I można naprawdę było tu wiele ciekawych rzeczy znaleźć. A tu co? Ślepy zaułek kolejny. Naprawdę jakaś masakra. Trochę złota, złota zbroja dla, dla konia i dla mnie. Także też sobie weźmiemy. Ale kurczę, miałem nadzieję, że dużo więcej wam tutaj pokażę. Dużo więcej wam pokażę. Słuchajcie, myślę, że po prostu na chwilę spauzuję i poszukam sobie jeszcze tutaj jakichś ciekawych rzeczy, żeby mi się udało wam pokazać. O, o, albo, albo witherowe szkielety, albo płomyka, albo inne ciekawe rzeczy. Ale tam jakaś, kurczę, idzie bitwa. No dobra, do zobaczenia za chwilę. I jestem z powrotem. Tam jeszcze nie byłem. Uświadomiłem sobie, że tutaj obok tej drugiej komnaty z netherowymi brodawkami jeszcze dalej nie byłem, ale przy okazji wam pokażę, co z piglinami. Co tutaj się dzieje? Czemu one się biją? Znowu na kogoś polują? Okej. Ale mamy złoto i możemy się wymienić z piglinami. O, albo i nie. Bo poszedł polować. O, tu mamy od razu skrzynię, więc spoko. I tu mamy jakiś labirynt, więc może coś ciekawego. O, okej. Chodź pohandlujemy. Dawaj, trzymaj złoto. Prawym przyciskiem myszy po prostu na niego kliknąłem. On teraz chwilę się zastanawia i zaraz mi coś odrzuci. Akurat skórę, więc nic ciekawego. I patrzymy, co dalej. O, jakieś buty, może Soul Speed. Zobaczymy po polsku przy okazji, jak to się nazywa, bo zupełnie zapomniałem. A teraz dalej. Chyba obsydian, nie jestem pewien. No, zbarterujemy te pięć złota, zobaczymy, co tutaj może być. Więc kolejna, kolejna rzecz i ostatnia sztabka złota. Zobaczymy, co nam tutaj piglin da. Jak widzicie, banalnie proste. Można, można rzucić na ziemię e, to złoto i on sobie podniesie. Albo tak, o, prędkość dusz jeden i prędkość dusz dwa. Tylko że żelazne buty, więc niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Ok, ale dobra, idziemy dalej sobie poszukać, co tutaj ciekawego możemy znaleźć. Bo mamy skrzynię, czekajcie, my tu sobie zrobimy bezpieczny azyl, że tak powiem, z każdej strony, bo tutaj widzę, że możemy iść sobie naprawdę w każdą praktycznie ze stron i coś pozwiedzać. Także mam nadzieję, że będzie coś... A, tutaj sobie zrobiliśmy, a tu ślepy zaułek. Obsydian i złota zbroja, czyli nic ciekawego. Skrzynię też weźmiemy. To sobie zniszczymy, bo nam tutaj niepotrzebne. No. To jest. O nie, zaatakowałem go przez przypadek. O, jest płomyk. Dobra, to powalczymy sobie w, z płomykiem. Na płomyka musicie bardzo uważać, żeby go nie dotknąć, bo jeśli go dotkniecie, to dużo damage'a zadaje.
Dużo damage'a. Te kule ogniste, jasne, są groźne, mogą was spalić, ale dużo więcej damage'a zadaje płomyk, jeśli go dotkniemy, więc trzeba uważać. Chowamy się. Ok. Mamy czy nie mamy? Nie mamy płonącej różdżki. No nie, a mamy przecież grabież trzy w mieczu. No dobra, patrzymy, co tutaj jest dalej. Co my tutaj mamy? Mhm. Tu ślepy zaułek. Ślepy. Tu też. I tutaj. Tutaj coś się ciągnie, więc zobaczymy. Kolejna skrzynia. I ślepy zaułek. Jakaś dziwna ta forteca. O, mamy diamencik i siodło, czyli widzicie, co tutaj jeszcze może być w tych skrzyniach. I idziemy dalej, idziemy dalej. No kurczę, moglibyśmy znaleźć coś, żeby ten odcinek dopełnić takim porządnym obrazem fortecy. Albo spawner, albo withera. O kurczę, dwie skrzynie kolejne. Sobie zabezpieczymy. Trzy skrzynie, ale żeśmy trafili okolice. No dobra, nie dość, że nie ma tu praktycznie mobów. I żelazna zbroja. Co my tutaj sobie możemy wyrzucić? Mięso oczywiście, to nam niepotrzebne, ale skrzynię byśmy wzięli. Tu mamy kolejne. Okej. Dobra, te żelazne zbroje chyba jednak zostawimy. Mamy ciekawsze. Trudno. I idziemy jeszcze tam zobaczyć. Przydałby się spawner albo przydałyby się właśnie witherowe szkielety, żebym mógł wam tutaj naprawdę co nieco pokazać. Fajna forteca, dużo mamy tutaj fajnych rzeczy. Dobra, to sobie zostawimy na razie, chociaż czekajcie, to sobie wyrzucimy, to nam niepotrzebne. Płotki też nam niepotrzebne, ok. I możemy iść dalej, zobaczymy, czy tutaj będzie coś ciekawego. Chyba nie. Chyba nie. No nic, no nic, to znowu muszę spauzować i poszukać jeszcze dalej, jeszcze w innych zakątkach fortecy. Do zobaczenia za chwilę. I znowu jesteśmy kawałek dalej. Już widzę płomyka, który jeszcze nas tutaj pięknie niestety trafił, ale zobaczymy. Może teraz? Ej, no co jest? Coś jest z tą grą ewidentnie nie tak. Ewidentnie nie tak. Ej, tu nawet sobie postawimy pochodnie na środku, a co? Zamkniemy tą lawę. Tu sobie zrobimy schowaną skrytkę, bezpieczną skrytkę nazwijmy to. Mm, Okej, parę rzeczy zostawiłem tam w skrzyni, żeby nic nam się nie stało i będzie trzeba chyba wyjść na powierzchnię, poszukać czegoś tutaj ciekawego. Tylko to będzie trochę niebezpieczne.
No ale nic, rozglądamy się, uważamy na gasty. Uważamy na inne stworki. Nic tutaj groźnego póki co nie widzę, więc sprawdzimy tutaj. To tutaj jest. To tutaj jest. O! Tu może być coś ciekawego. Nie wiem, czy tam nie będziemy mieli spawnera. Dobra, więc może uda mi się dopełnić ten odcinek, że tak powiem. O, tam widzimy szkielet nawet zwykły. Czyli chyba jesteśmy w dolinie, w Dolinie Dusz, w tym net, ostatnim biomie, którego mi się nie, nie udało pokazać e, za pierwszym razem, w pierwszym odcinku o Netherze. Bo widzicie, mamy tutaj dużo, tak jest, wyzwanie ukończone. Mamy wszystkie netherowe, netherowe biomy odwiedzone. Jesteśmy właśnie w Dolinie Dusz. I mamy tutaj też, tam był piasek dusz, a to jest, to jest jak to się gleba dusz nazywa, tak. Gleba, gleba dusz. Ok, szukamy. Tam jest jakieś wejście. Ciekawe, czy tam jest spawner. Ok, trochę się zapędziliśmy, no ale nic, trzeba lecieć, trzeba lecieć dalej. Sobie zrobimy coś bezpiecznego. O, jest płomyk, to dobry znak. Może coś nam się uda jeszcze tutaj wywalczyć. Może łukiem go spróbujemy zwabić. Ok. O, jest, dobra. Czyli mamy chociaż ten lód jeden. Mamy, mamy kolejną rzecz. Płomienna różdżka. One mogą służyć jako węgiel w piecu. One mogą służyć do robienia e, mikstur. One naprawdę bardzo się przydadzą. E, więc warto, warto sobie farmę płomyków gdzieś znaleźć, spawner płomyków znaleźć. Zresztą płomyki to też jest świetny, świetny sposób. Kurczę, muszę mieć jakieś bloki. Gdzie muszę mieć jakieś bloki, żeby się tutaj zabezpieczać. E, co chciałem powiedzieć? Płomyki to też jest super, e, super, e, no exp po prostu. O tak, exp, super exp. Naprawdę, dobra, trochę gleby sobie weźmiemy po prostu, żebyśmy mogli sobie zabezpieczać e, tunele. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Gdzie jest gleba dusz? Jest, dobra. Szukamy. Jeszcze cały czas mrocznego szkieleta nie spotkaliśmy. Może na moje szczęście, może na nieszczęście. Ale patrzymy, patrzymy co dalej. Dobra, znowu ślepe zaułki. Słuchajcie, ale mamy pecha, powiem wam szczerze. Naprawdę mamy pecha. Przy okazji sobie tego pecha fortecy może wykorzystam. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję za to, że mnie śledzicie, komentujecie na bieżąco, ale też łapki i subskrypcje mile widziane, bo pomagają mi rozwijać, rozwijać kanał. Eee, dobra, może tutaj teraz wbiegniemy po prawej. O, jest spawner płomyków, zobaczcie. O, się zagapiłem i dostałem ogniem. Gdzie ten płomyk?
Skasujemy go, tam jest spawner płomyków. Akurat szkoda, że na otwartym terenie, bo to dosyć niebezpieczne. Wolałbym gdzieś schowany ten spawner, no ale będzie można farmę zrobić. Ok, płomyk poszedł. I tu jest jeden spawner i tu pewnie jest drugi spawner. O, zobaczcie, tak wygląda ogień, gdy płonie na glebie dusz albo na piasku dusz. Także też fajna rzecz. Można z tego tak. Mamy podwójny spawner z tych e, płomyków. No to ekstra. Tu będzie można zrobić sobie farmę. Tu będzie można zrobić farmę albo po prostu przychodzić, biegać od jednego do drugiego. Tylko jakoś to będzie trzeba zabezpieczyć. Gościu, nie przeszkadzaj nam w nagrywaniu teraz odcinka. Okej. Okay. Schował. Dobra, ale to będzie dobra miejscówka. Trzeba ją tu sobie naprawdę wykorzystać. To może być fajna rzecz. I wiemy już, jak tutaj trafić. Już się odcinek trochę przedłuża, już mamy ponad dwadzieścia minut, ale jeszcze może coś uda mi się tutaj ciekawego pokazać. Jakiegoś witherowego szkieleta, mrocznego szkieleta. Nic naprawdę nie trafimy. Chyba nic nam się nie uda trafić, chociaż jeszcze spróbujemy tamtędy, tamtędy e, przejść może gdzieś na drugą stronę. Zobaczymy, już słyszę, że jakiś płomyk we mnie strzela. Pewnie tamten. Dobra, tu mamy spawner, o, mamy świnkę też, która może być nieprzyjemna. Dobra, trzeba uważać. Ups. Poproszę miny tutaj żadnej nie. Okej. Mamy do góry schody, więc można sprawdzić, co tam jest. E, czekajcie. Tutaj mnie te płomyki będą atakować. Ale okej, wychylimy się tutaj delikatnie. Zobaczymy, co jest u góry. To jest mroczny szkielet. Uciekniemy przed nim. Powiem wam. Na razie, bo musimy tam jakoś się wtedy zabezpieczyć. Ale był mroczny szkielet. Widzicie, uciekłem bardzo szybko, bo jeszcze tutaj muszę uważać na te płomyki. Może to sobie zrobimy walkę za, z nimi w kolejnym odcinku. Ale słuchajcie, jeszcze na chwilę, dosłownie na chwilę spróbuję spauzować i wam przygotować tutaj pod walkę z tym witherowym szkieletem e, miejsce. Także do zobaczenia za chwilę. I słuchajcie, jak na zawołanie, tutaj przybiegł za nami witherowy szkielet. O, i hogliny też, więc najpierw może hogliny, a później zajmiemy się witherowym szkieletem. Tylko pozbędziemy się ich. Ej, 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 proszę tu nie odchodzić. Panie szkielet.
Dobra, nie odchodzimy, tak jest. I zobaczcie, on teraz nie może przejść. Gdy mnie tutaj, aż dam się raz zaatakować, gdy mnie tutaj walnie, zobaczcie, ja nie widzę, ile mam serduszek, widzicie? Są takie czarne serduszka, przez co ciężko się z nimi walczy. Naprawdę ciężko się z nimi walczy, no bo nie wiesz, w jakim stanie jesteś, nie? Więc można łatwo polegnąć. Ok, że musimy sobie poradzić tutaj za tego ogrodzenia. Ok, no i niestety witherowej czaszki nie mamy, to by było zbyt piękne, żeby było w pierwszym odcinku <laughs> i od razu witherowa czaszka, która posłużyć może do wezwania Withera i walki z Witherem. No dobra, słuchajcie, to w sumie udało nam się większość pokazać, także dziękuję za ten odcinek. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie kanał, jeśli wam się podoba to, co kręcę, to jest mi bardzo miło i oczywiście komentujcie, na wszystkie komentarze odpowiadam i chętnie wchodzę z wami w dyskusję. Także dzięki, na dziś to już wszystko, na razie, cześć, hej!